Cześć, witajcie, z tej strony Jcob, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Eurodraftologii na moim kanale. Dzisiaj oczywiście, jak zawsze, weźmiemy sobie i wylosujemy kolejne państwo, na bazie którego zbudujemy narodowość. W drafcie, oczywiście. Jesteśmy obecnie w 1/8, mamy tylko jeden punkt zdobyty, także mam nadzieję, że dzisiaj pójdzie nam o wiele lepiej. Polska, no nie dała rady, ja nie dałem rady, może tak to powinienem powiedzieć. Wylosowałem tutaj już kinderkę, a w środku w kinderce znajdują się Niemcy. Moi drodzy, to są Niemcy. Dzisiaj postaram się nie patrzeć na zgranie, tylko na zawodników, jakimi mi się dobrze gra. Oczywiście będę wybierał Niemców. Miejmy nadzieję, że Leno się nie powtórzy, żebyście mnie nie zabili znowu. I co? Do roboty! Oczywiście, jeżeli potrzebujecie coinsów, magicoins.pl, z kodem Jcob macie 5% taniej. No dobra, pytanie brzmi, czy jesteśmy w stanie trafić na formację, która mi pasuje? 4, 3, 2, 1. Wiecie co? Dlaczego by jej nie zabrać? No dobra, patrzymy, tu Niemiec raczej na pewno się pojawi, prawda? Nie, nie pojawi się Niemiec, nie ma na pewno żadnego Niemca. O, jest Dani Alves z Juventusu, no proszę, a to ci ciekawe. Iniesta, James, no i możemy tylko albo Iniesta, albo Buffona. No to wezmę Buffona, przynajmniej na razie. No i lecimy od góry, napastnicy. Z Niemiec nie ma za wielu napastników, tak jak myślałem. Aguero, chciałbym zabrać tą kartę, ale oczywiście nie mogę. Więc albo Kane, albo Costa. No niech będzie ten Costa. No idziemy na prawego napastnika. Tutaj, kogo możemy zabrać? Tutaj zabiorę sobie Bale'a. Idziemy na lewego napastnika. Jest Marco Reus. Z przyjemnością go tutaj sobie zabiorę, ponieważ gra się nim świetnie. Środkowa pomoc. Tutaj troszkę Niemców jest i wow. No tego się nie spodziewałem, muszę przyznać. Ale wybiorę tutaj Gundogana, ponieważ świetnie zgrywa się między innymi, chociaż powiedziałem, że nie będę patrzył na zgranie, prawda? No tak czy inaczej chyba bym Gundogana wybrał. Także środkowa pomoc. Kogo tutaj mamy? Mamy wszystkich naprawdę mega dobrych. Ostatnio mega mi się grało Lampardem, więc dlaczego by go nie wybrać, prawda? Bo mogę, bo mogę. Kolejny środkowy pomocnik, no to dla mnie to jest tutaj wybór prosty. Nainggolan, Radja oczywiście. Jak nie ma Niemca, to bierzemy jego. Tutaj nie ma nikogo, to niech będzie właśnie ten... I tak to on nie zagra tutaj. Chamianga. Tak jest? Tak jest. Środkowa obrona. Hummels, Boateng. Nikt z podanych. I tylko Smallinga tu mogę zabrać, także jego wybieram. Hummels, Boateng? Nie, absolutnie nie. Także Collins, który wczoraj oczywiście, znaczy jak ja to nagrywam, to było wczoraj, ale rozgrywał turniej. Jalet, Martinez albo Corcio, nie mam pojęcia, jak to przeczytać, żeby tego maksymalnie zepsuć, także on niech będzie. No i to jest nasza podstawowa jedenastka. Niemców mamy dopiero dwóch. Sądziłem, że będzie ich troszeczkę więcej. Może Müller jakiś się tam trafi. No albo i nie. Jest Thiago, jest Turan, jest Griezmann, co ciekawe.
No dobra, niech będzie Griezmann. Kolejny, tutaj kolejny, kolejny, kolejny to będzie Nani. Rezerwa numer 3, już 3 to jest Rakitic albo tutaj Bellerin. W sumie Bellerina bym tutaj zabrał z przyjemnością. To tak też i zróbmy. Mam nadzieję, że żadnego Niemca jeszcze nie ominąłem. Tutaj mamy albo Ronaldo, albo Barzagliego. Co ciekawe, no nie, no tutaj wybór jest prosty. Ronaldo oczywiście. Barzagli by idealnie pasował do, co prawda do tam zgrania, no ale do tego jeszcze czasu dojdziemy. Tutaj oczywiście Clichy. Do tego czasu, kiedy można nam się jeszcze obrońca jakiś trafić. Tutaj niech będzie Shane Long w sumie niech będzie Shane Long, niech będzie kolorowo troszeczkę z Irlandii. Dalej, oj, Elia. No albo, no powiedzmy, że Holandia nie dostała się na Euro, więc wybiorę tutaj Włocha. Prawda, jest on bardzo średni, ale i tak Elia by nie zagrał. Jest Polak, Krychowiak, jest Traszorasz. Enzozi, to wybiorę sobie tutaj Krychowiaka, proszę was bardzo. Kolejna Iniesta, Marchisio jest. Marchisio jest świetnym graczem, ale tutaj no niby byśmy mogli go zabrać za... Albo Iniesta Team of the Year za Nainggolana. Wiecie co, lepiej mi się gra Marchisio chyba, więc... Albo nie, no dobra, to ty Iniesta, nie grałem dawno nim, więc niech będzie, niech będzie. Obrońcy teraz, jest Srna, bardzo dobrze. Srna, chce go, bo jest po prostu dobry, tak? Hector jest i oczywiście Hectora wybierzemy. I czy będzie Manuel Neuer? Nie ma. I niech będzie Areola. No i wybierzmy jeszcze tutaj menadżera. Menadżera nie ma żadnego niemieckiego, więc niech będzie Sherwood. No dobra, ostateczny skład wygląda tak. Zgrania tu raczej nie ma co szukać. Jest Hector, jest Gundogan, jest Reus. Reszty nie... No tylko trzech Niemców, tego się nie spodziewałem. Myślałem, że będzie ich zdecydowanie więcej. No ale jak wyszło, tak wyszło. Reszta składu jest bardzo dobra, oni nie potrzebują... No tutaj nikt nie potrzebuje zgrania, bo i tak wszyscy mają tyle samo, czyli tam 4 czy 5. Dobra, no to co? Do meczów. Ten draft jest prowadzony przez 3 osoby, czyli będę ja kontra trzech innych graczy. Będzie ciekawie. Są dwie opcje. Albo będzie im szło bardzo dobrze i dostanę ostry tutaj wpierdziel, albo nie potrafią grać w trójkę i tak zrobili sobie to for fun i pójdzie im bardzo średnio. Przekonajmy się. No, czy ktoś może zabrać w końcu Neymarowi piłkę? Będę wdzięczny. Uderzenie z daleka, no dobre uderzenie. Muszę powiedzieć, że to było dobre uderzenie. Oj, ładne to było teraz. Marco Reus, dośrodkowanie. Tutaj nikogo nie ma, ale jest Iniesta. Iniesta, świetnie, Iniesta. To musiała być bramka, 1-0. Pięknie uderzył to Hiszpan, ale przede wszystkim ten zwód, co zrobił wcześniej, był imponujący. No, czy był spalony, czy nie? I to jest teraz podstawowe pytanie, czy był spalony, czy nie? Bo jeżeli nie, to Marco Reus strzela na 2-0. No mamy problem. Nie powiem, że nie. Tylko co mój przeciwnik teraz zrobi? To jest podstawowe pytanie. Zepsuje.
Hector, co tu zrobił Hector teraz? Wow, obrona pierwsza klasa. No i po pierwszej połowie wygrywamy 2-0. I co teraz? Kto się odważy zaatakować? Jeszcze tutaj Marcelo. What? Co? Co teraz się tutaj wydarzyło? Jakim cudem Ronaldo nie trafił, jeżeli to było po prostu do zagrania i tyle, do wpakowania do bramki. Oj, mają szansę jeszcze w 87 minucie, ten mecz jeszcze się nie skończył. Oj. Ale Buffon bez problemu takie piłki łapie. No i tak, moi drodzy, oto kończy się pierwsze, nie następne, pierwsze spotkanie. Tak z własnego doświadczenia wiem, że o wiele, wiele gorzej się gra w dwie, trzy osoby kontra no jakiś tam doświadczony, może niedobry, ale doświadczony gracz, bo no lepiej jak podaję, to wiem, co się stanie później, tak? Bo kontroluję tą postać, do której się, ten, kto podaje, kontroluje to, no wiecie, o co chodzi. A więc mecz numer 2 i to jest oto skład przeciwnika. Wow! Co się teraz wydarzyło? What? Tak po prostu sobie strzelił, tak? Di Maria. A Buffon 94 overalla Team of the Season. Wow. Nie. Okej, Iniesta. No Iniesta. Nie było faulu? Jakim cudem nie było faulu? No, co? Co tu się teraz stało? Dlaczego nie zostałem sfaulowany? Nie. Co tu się dzieje? Co to za bramki w ogóle? Jak to się odbija tutaj wszystko? No i... What? Jak ja temu mam zapobiec, jak takie bramki padają? Rażia, pięknie, 2-1, nawiązaliśmy kontakt. No ale w sumie, jakby nie patrzeć, same ładne bramki padają. Mojego dwie ładniejsze niż ta moja teraz. No ale zawsze to coś, prawda? No mamy 3-1. 3-1 i... No i w sumie zasłużenie prowadzi, aczkolwiek czuję, że tu można coś jeszcze zrobić, tylko trzeba się skupić. No Royce, musisz być szybszy niż Mathieu. Royce. Oj. Nie, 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 nie. Czemu tak mocno? Miał delikatnie na dobieg podać, ale nie, oczywiście kilometr, wypieprzmy to dalej. Nie wierzę. O! Jak mnie ta gra czasem denerwuje. Nie da się być spokojnym, jak coś takiego się dzieje, bo straciłem piłkę na mega prostym podaniu od Radzia Team of the Season, to jest, on ma podań chyba ponad 90.
4-2. No, jeden Rakitic robiący ślizg i akurat trafił. No, nie mam szczęścia. W tej grze po prostu też nie mam szczęścia. Piłka nożna to jest oprócz umiejętności. No i przegrywam. 5-2. No cóż. No nie wiem, znowu jest sytuacja, że wcześniej wygrałem draft i teraz dwa pod rząd odpadam w pierwszej rundzie. No i mamy sytuację taką samą jak w poprzednim odcinku. Wygrywamy pierwszy mecz, całkiem okej, a potem, no niestety, odpadamy. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Mam nadzieję, że w następnym się to zmieni. Dziękuję wam bardzo za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia kolejnym razem na moim kanale.